Przypomnę, 5 rund panowie, 4 rundy panie. Życzę sportowej rywalizacji, zwycięstwa najlepszym. Myślę, że Smorągiewicz dzisiaj się nie wywróci i będzie tutaj godnie nasze województwo reprezentował. Uwaga, uwaga panowie, uwaga, panowie i panie. Panie zostają, bo która pojedzie teraz, to już może zapomnieć o dobrym miejscu, bo będzie dyskwalifikacja. Sędzia główny patrzy na stoper. Jeszcze mamy kilkanaście sekund. I pani dyrektor Małgorzata Gniewczyńska w tym momencie dała sygnał do startu i ruszyli panowie na dystansie 5 pełnych okrążeń, około 13 km każde z nich. A w tym momencie ruszają panowie. Nie, nie, Rysiu, już teraz nie przejedziesz, nie ma szans, dopiero po dziewczynach. No powinniśmy, dziewczęta, przepuśćcie wozy techniczne, bo one też chcą obsługiwać tych zawodników. Dziewczyny, macie 4 rundy, nie podpalajcie się tak, dacie radę jeszcze się wszystkie tu powyprzedzać, obyście tylko wytrzymały. Nieważne, kto pierwszy wystartuje, ci, co pierwsi wystartują, przyjadą ostatni. Tak, macie ścigać się na ostatniej rundzie, a nie na pierwszej. Teraz pan Zbigniew Szymański przedziera się tutaj z Tarnowi Tarnowo Podgórne. Witamy cię, Zbyszku. Pojawili się tam na początku tej długiej prostej. Cały peleton. Przynajmniej ta pierwsza grupa zasadnicza. 76 zawodników. Tutaj idą całą szerokością ulicy, całą ławą idą. 75 zawodników. Ale to będzie dopiero pierwsza runda, a pozostanie im jeszcze 4. Tam po trasie będzie miała spotkanie z nimi Telewizja Polska. Dzisiaj relacja po 22 telewizji regionalnej. I tutaj widzimy Bogosz trzeci na czele, 149.
149 przeprowadził cały peleton, jest to Patryk Caban, Bogo Szczecin. Patryk Caban pierwszy na linii mety pierwszego okrążenia. Cały peleton razem, tam widać jeszcze jacyś zawodnicy troszeczkę odstali, ale jest ich tutaj sporo. Przypomnę, wystartowało 75 juniorów młodszych i 55 dziewcząt. I widzimy całą grupę, wszyscy jadą tutaj razem. Jako pierwszy 160 przeprowadził tą grupę. 160 porwał. Oj, tu jest dużo więcej.
Nie, nie.
Widzimy, chłopcy jadą dzisiaj bojowo, ostro. No i teraz zobaczymy, kto to przeprowadzi tą grupę. Tutaj też jest taki walka o prestiż. Znowu Bogo Szczecin. 149. 149 na czele. Patryk Caban, on podobnie. Na czele jeszcze dwie rundy. Cała grupa razem, cała grupa razem, dwie rundy jeszcze. Tutaj 159 wykorzystuje samochód. Kończyły wyścig. I widzimy chłopców, cała grupa. Było w niej 50 zawodników, 75, którzy wystartowali. Oni mają do końca jeszcze jedno okrążenie. Widzimy, że tutaj na czoło wysforowało się dwóch zawodników.
Gutek.
Oni mają nieznaczną przewagę, ale to jest tam około 50 metrów. Myślę, że peleton to zdąży wchłonąć. Panowie, wjeżdżacie na ostatnie okrążenie. Ostatnie okrążenie. 138 i 136. Ostatnia runda. Ostatnie okrążenie. 138, 136 na czele. 138 A jedzie duża grupa zawodników będzie wjeżdżała na metę, aczkolwiek przed nią jedzie jeden zawodnik i myślę, że to jest zawodnik, który odjechał od grupy czołowej. 136 na czele. 136. Paweł Przewenda, Górnik Wałbrzych. On prowadzi w tej chwili cały peleton. I zwycięży zapewne dzisiaj, bo już mu zostało 50 metrów do mety. Paweł Przewenda, gratulacje, zwycięzca dzisiejszego wyścigu. I tu gorąca ostatni finisz, jaka tu walka, widzę Smorągiewicz wysoko, 173. 173 na drugim miejscu. I cała grupa zawodników, około 40 zawodników w tej chwili dojechało do mety. Prawdopodobnie wszyscy, co tutaj przyjechali, będą na miejscach punktowanych, a to jest dla nich bardzo ważne. Zbierają punkty do szalanżu Pucharu Polski, żeby potem wystartować w Olimpiadzie Młodzieży. Przypomnę, cała grupa tutaj dojechała na czele 136. To jest Paweł Przewenda, Górnik Wałbrzych.